Siema, siema, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, kolejna recenzja filmu. Tym razem film Linia życia. Wczoraj dość przypadkowo trafiłem na ten film. Nie wiedziałem, nie miałem pojęcia, że jest już w kinie. I stwierdziłem, że sobie pójdę na jakiś film i zobaczyłem Linia życia. Nie czytałem wcześniej recenzji, poszedłem na film i kopara mi opadła. Polecam film. Polecam film i jeszcze raz powiem, polecam film. Dlaczego? Dlatego, bo film pokazuje według mnie prawdę. I teraz mówię, o. Według mnie, bo ja zawsze mówiłem, że jestem z innej bajki. Zawsze wierzę w życie pozagrobowe, że wierzę w reinkarnację, wierzę, że nie tylko fizycznie jesteśmy na tym świecie, ale jesteśmy też energetycznie, jesteśmy też duchowo. I ten film dobrze mnie wkręcił. Cały film siedziałem z dziobem otwartym. Jeżeli chodzi o grę aktorską, bardzo dobrzy aktorzy, młodzi aktorzy, ale bardzo dobrzy aktorzy, piękne kobiety, zajebiści gościowie, więc kobiety też mogą sobie pójść popatrzeć. No, film o czym opowiada? Film opowiada o tym, że dziewczyna traci swoją siostrę i po 10 latach wracamy do bohaterki. Bohaterka jest lekarzem i postanawia z przyjaciółmi z roku, studentami sprawdzić, co się dzieje, jeżeli się umiera. Wprowadza siebie w śmierć, prosi, żeby ją odratowano i w tym momencie sprawdzają mózg jej, jak reaguje na to, że człowiek umiera i czy coś się tam dzieje po śmierci. Czyli po tym, jak ona ma wrócić, ma opowiedzieć, co widziała. Nie zdradzę wam więcej, powiem tylko jedno. Bardzo dobry film, żeby pójść samemu, dobry film, żeby pójść w parze. Przyjemny, fajnie się ogląda. Czasami jest tak, że są elementy horroru, ale nie jakieś takie, jak na przykład w filmie To, tylko normalne takie sceny, które można uznać, <clears throat> że mogłyby się wydarzyć, jeżeli mamy życie pozagrobowe, a ja w nie wierzę.
Ja uważam, że ateiści mają przejebane, jeżeli wierzą, że jesteśmy tylko mięsem armatnim, który się rodzi, umiera. I ostatnio jak usłyszałem, że Kuba Wojewódzki powiedział, że jest ateistą, bardzo mnie zdziwił, bo uważam, że ściemnia, że wierzy też w coś tam, że coś tam istnieje, bo przecież jest osobą inteligentną, nie jest płytko myślącym człowiekiem i uważam, że ściemnia jak w większości swoich spraw w życiorysie. Za każdym razem opowiada co innego. W ogóle pozdrawiam. Pozdrawiam Cię. No, a Wam polecam ten filmik i w mojej ocenie od 1 do 10 mogę mu dać spokojnie 7. 7. A to jest u mnie dużo. Więc pozdro, yo, wszystkiego dobrego. Pa, pa. Hej.